Dzień dobry Państwu, witamy w programie Na Osi, w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Razem z Romanem Latynem będziemy, będziemy oceniać y, y, sytuację na drodze, dlaczego doszło do tych y, po prostu czy kolizji, czy wypadków.
Dzień dobry. A moim wspólnikiem w tej ocenie sytuacji drogowych będzie Andrzej Wachowski. Witam Państwa serdecznie i zapraszam do oglądania. No proszę, proszę, proszę.
Oj, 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 oj. To więcej ich jechało.
No wygląda na to, że to grupka kolegów chyba, tak? Jakiś yy, dosiadła te swoje maszyny, a ten jeden osobnik w żółtej koszulce chciał się bardzo pochwalić pewnie swoimi umiejętnościami.
No.
Tak, bo widzimy, że on tu stoi na tym motocyklu.
Tak, tak. Stoi na motocyklu, chciał, chciał koło do góry przednie podnieść, no i trochę się porysował, także.
Tak. Ale chyba nic się nikomu nie stało, bo jedziemy dalej, tak.
Bo jadą dalej, tak, tak, tak.
No tutaj jest ten moment, kiedy stoi i
O, o tu, tak, bo to, bo tamten kolega po lewej stronie też to samo robił.
zaczęło się od tego, że noga wylądowała na asfalcie, a potem dopiero motocykl już uciekł mu.
Tak, tak, tak. No zobaczmy, zobaczmy jeszcze raz, tak.
Spada noga i, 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 i nie wiadomo, już nie potrafi.
Tak. Opano, opanować motocykl. No i nagranie trafiło do sieci. No to jest po prostu ułańska fantazja, także boleć będzie później. <laughs>
<laughs> Siniaki też się zjawią po paru chwilach.
No, tak, tak, tak.
Ojej.
Oj, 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 a jeszcze kopa dostał tego konika. <laughs> Jeszcze go kopnął należąco, tak. No, no widzicie, no.
No tak, siniaki jutro będą.
Tak, tak, kucyk mu się wyrwał. <laughs>
Kucyk, czyli co, konik?
No konik tak może, no.
Konik, to co? Ułańska fantazja, tak?
A to tak, to na, nazywamy to ułańska fantazja, no.
Na koniku była. Ułańska fantazja była, tak.
Choć ten, ten motorek mały, ale potrafi. <laughs> Tu nie ma co komentować, po prostu głupota i tyle, co nie, no.
I tyle, tak. Żart bezsensowna.
No, dokładnie.
Chciał się pochwalić przed kumplami, co to on nie potrafi.
Tak, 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 na kółeczko postawić, no, ale...
Ale kółeczko, tak.
A tu, a tu, a tu spadł, a tu spadł, kucyk wyskoczył, tak.
Możecie sobie pooglądać to jeszcze raz.
<laughs> Gdzie, może, gdzie mogą Państwo?
Możecie, możecie to sobie poglądać jeszcze raz na naszym kanale na YouTubie, gdzie możecie dać lajka, możecie zasubskrybować ten kanał.
Lajkujcie.
No i możecie oczywiście podzielić się swoimi uwagami, tak, na temat.
Podzielić się nam swoimi opiniami na temat. Ja zapraszam do programu Na Osi już za tydzień, tam się zobaczymy w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić.
Nie da się zabić.
Cześć.
No dzisiaj nas trochę pan też rozśmieszył ten kucyk.
O.
Do zobaczenia.